Przypomnę, pytaliśmy Państwa dzisiaj i pytamy nadal o książkę Uwikłanie. Wpisując w treść SMS-a pod numer 7143, wpisujemy prezent, stawiamy kropkę i piszemy tak lub nie. A nagrodą jest dzisiaj książka Uwikłanie, a pytamy, czy ta książka została sfilmowana. Odpowiedź prosta, tak albo nie. Dwie książkowe nagrody, które są właśnie przede mną tutaj, są niemalże mogę powiedzieć na wyciągnięcie ręki dla Państwa. Cenna nagroda książkowa, cenna książka, ale o niej więcej w naszym kolejnym spotkaniu, bowiem właśnie teraz czas na to, by Państwu tę pozycję książkową przybliżyć, bo jak mówiłem, rozpoczęliśmy na dobre ten książkowy cykl, czyli jak spędzić czas wolny z książką na wakacjach. Chcielibyśmy także i popularyzować właśnie literaturę i to tę bardzo różną. No to sięgnęliśmy właśnie po tę książkę, pytając naszych gości właśnie, dlaczego tę, a nie inną wybrali na przeczytanie na wakacjach i zachęcimy być może i także i Państwa do zapoznania się z tą lekturą. No to skoro o inspiracjach mowa, to kogo zainspirowała ta książka? Dzień dobry.
Dzień dobry, Bożena Wrona, Fabryka Inspiracji. Tak, rzeczywiście będzie to książka polskiego autora. Do wyboru tej właśnie książki zainspirowała mnie okładka filmowa. Okładka filmowa, dlatego że książka ta już została sfilmowana. W czerwcu wszedł film o tym samym tytule Uwikłanie. Książka jest kryminałem i jakby ten wątek jest pierwszoplanowy, niemniej jednak nie jest to banalny kryminał, jest też wątek psychologiczny, nawet powiedziałabym w dwóch wersjach, bo kryminał, cała intryga rozgrywa się w środowisku psychologów, psychoterapeutów. Bohaterem negatywnym książki jest osoba, która była pacjentem terapeuty. Jeden z pacjentów znanego psychiatry, który brał udział w kontrowersyjnej terapii ustawień, zostaje nagle zamordowany. Śledztwo prowadzi nasz główny bohater, prokurator Szacki, i ma poważne wątpliwości prowadząc śledztwo, bowiem jest czterech podejrzanych, a wszyscy mają żelazne alibi. No, okazuje się, że zbrodnia zagadkowo wiąże się ze śmiercią młodego chłopaka, który zginął przed 18 laty. Książka, wspomniałam, że ma wątek psychologiczny. Bohater jest, pan prokurator jest w średnim wieku, więc ma już pewne podsumowanie swojego życia rodzinnego. W tle jest również romans. Książka, no nie jestem chyba odosobniona w mówieniu o niej dobrze, bo została uhonorowana Nagrodą Wielkiego Kalibru na 5. Festiwalu Kryminału. Była tłumaczona, ukazała się w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, gdzie przyjęto ją entuzjastycznie. Przygotowywane są kolejne edycje. Książka ukaże się w Czechach, w Chorwacji, w Rosji i jak wspomniałam, została sfilmowana. Zapraszamy również do kin. Bardzo lubię konfrontować książki z wersją filmową.
A jak wypadła ta konfrontacja?
No właśnie nie byłam jeszcze na filmie. Jakby To jest takie gonienie króliczka. Przyjdzie taki moment, że pójdę, oglądnę, a ciągle jeszcze we mnie buzują te emocje związane z ciekawością, jak wypadła książka na ekranie.
A ja przypominam, w tym momencie oczywiście zakończyliśmy przyjmowanie SMS-ów. Odpowiedź chyba jest jasna. Tak, książka Zygmunta Miłoszewskiego Uwikłanie została sfilmowana, a zatem wśród tych, którzy prawidłowo odpowiedzieli na pytanie, rozlosujemy te dwie książki. Jutro poznają Państwo na naszej antenie laureatów tej zabawy. A kolejne książki już za tydzień w naszym programie do rozdania.